Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj jeżeli zginę, to farbuję włosy na kolor różowy. Tak dokładnie. Poprzedni odcinek, gdzie farbowałem włosy na niebiesko, bardzo wam się spodobał, za co wam oczywiście bardzo dziękuję. No i postanowiłem, że właśnie dzisiaj, jeżeli zginę, to farbuję włosy na różowo. A jeszcze przed graniem w parkoury mam dla was rozdanie na cenny unikacik, więc wystarczy zostawić łapeczkę w górę pod tym filmikiem, zasubskrybować mój kanał wraz z dzwoneczkiem, no i napisać swoją nazwę w komentarzach, a ja wylosuję jedną osobkę i napiszę na społeczności, kto wygrał właśnie cenny unikat. Więc możemy w sumie zaczynać. Więc wybierzemy sobie jakiś parkour, na przykład pierwszy stopki, wasza ulubiona gra to, nie wiem w sumie, może na przykład Transformice, lubię bardzo grać w sumie taką gierkę, to taka gra o myszkach. Tak ją bardzo lubię w sumie. Dobra, spróbujmy to jakoś przejść. No i oczywiście postarajmy się tak szybko nie zginąć, więc wiecie, tak wiecie, lepiej tak ostrożnie na chwilkę podchodzić do tych parkurów. To jest taki bardzo biedronkowy w sobie parkour, taki troszeczkę Tori MSP bym powiedział. Parkour troszeczkę bardzo... Dobra, spróbujmy sobie to przejść. Czy tam nie było czegoś? Nie, chyba tam nic nie było jednak. Dobra, przechodzimy, tyk. Tam mamy tu jakieś lawy i czerwono-białe, czerwono-czarne klocki. O, skoczek, skocz i pyk, i pyk, i pyk. No i w ogóle te zginę, farbuję włosy na różowo miał być już bardzo dawno, chyba już 3, 2 albo 3 tygodnie temu tak naprawdę. No ale dopiero teraz się zabieram za nagrywanie tego. No i w sumie jeszcze mam kilka kolorów, więc jak chcecie, no to dajcie znać <gasps> łapką w górę. Dobra, to było dosyć bardzo niebezpieczne, to co ja teraz zrobiłem. Ale dobra, jakoś udało się wybrnąć, bo w sumie jeszcze chyba mam kilka tych kolorów, czekajcie. Mam jeszcze zielony, mam jeszcze czerwony, więc mam jeszcze takie dwa właśnie kolorki, z czego mógłbym jeszcze nagrać, więc napiszcie, jaki byście chcieli właśnie farbuję, czy włosy na zielono, czy może na czerwono, bo mam właśnie takie dwa spraye właśnie jeszcze, więc mógłbym właśnie je użyć, to nie, więc napiszcie, czy zielone włosy chcecie, czy czerwone, które po prostu najpierw. Dobra, tutaj jest kluczyk, bo ja to wiem, bo już to przechodziłem na live na szczęście, więc tutaj mam troszeczkę ułatwienie. No ale ten parkour nie jest taki prosty, ale już na pewno prosty nie jest drugi parkour, który sobie przejdziemy, bo on jest niemożliwy, a ten jest szalony, więc w sumie ten dobrze, że taki na rozgrzewkę w sumie może być, a tamten może właśnie być trudny i możemy w sumie przez tamtego zginąć, ale zobaczymy, zobaczymy, jakby nie myślmy sobie, że tutaj nie zginę, bo w sumie mogę tu zginąć naprawdę, bo ten parkour Tak czy siak nie jest on jakoś mega prosty, ale spróbujmy nie zginąć chociażby na początku, no błagam was, Mikalo, bo to będzie siara. To jest bardzo ładne, to są takie ładne światełka. One są bardzo śliczne, naprawdę mi się one podobają. Ładniutkie one są. Pyk, pyk. I tam się idzie daleko troszeczkę. O, tu są jagody, które uleczają, więc super właśnie, to jest naprawdę mega fajne. Pyk, pyk i tu. Dobra. Teraz mamy jakieś skoczki pomarańczowe. Dokładnie, pięknie. Dobra, teraz. Oj, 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 oj. Dobra, teraz tutaj uważamy, nie fioletowa lawa. Pięknie. No i przeszedłem ten parkour, no to nie było aż tak ciężkie. No i teraz taki parkour to jest niemożliwy, no i on jest naprawdę ciężki. Na live ginąłem wiele razy. I w sumie już go tak niezbyt pamiętam, no więc to może być właśnie ten parkour, przez który zginę. Ale no zobaczymy, zobaczymy. Okej, teraz tutaj idziemy. Ojej, czy to jest troszeczkę masakra. Dobra, żółty kluczyk. Okej, to naprawdę nie jest dość prosty parkour, ale mam nadzieję, że dam sobie radę i sobie poradzę jakoś. Oki, dobra, tutaj nic nie ma, tu chyba sobie lecimy po prostu tak, dokładnie. Wow, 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 dobra, okej, udało się, pięknie, lecimy, lecimy, dobra. Troszeczkę HP stracone, ale już trudno, nic nie poradzimy na to, że to aż takie troszeczkę trudne jest. O, ale... O, jagody są przecież, jagody są, nie zauważyłem tych jagód przedtem, więc naprawdę jest fajnie. Dobra, jestem na kaktusach. Spoko, masakra, ja się boję po prostu, ja się boję. Ale damy radę, dobra, tutaj, pięknie, tak, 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 tu, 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 sru, tu, tu, tu. O, teraz tutaj mamy do góry drabinki. Mamy kryształ, dobra, teraz, tu są 100 świątki, a, okej, dobra. To już nie jest aż takie mega trudne. 100 świątka, następnie mamy jakieś klocki, ale mamy jagody. O, uuu, yippee. <laughs> Pięknie. Ja chyba tego nie przechodziłem na live do tego momentu, naprawdę, więc wow, jakoś mi to wychodzi. Teraz do góry, pięknie, I mamy tutaj niebieski kluczyk, świetnie. Świetnie, teraz tutaj, ojejciu, na te czaski, masakra, ten parkour jest troszeczkę trudny. I okej, kryształ. Okej, jestem już, o, jestem już naprawdę mega daleko. Teraz tutaj, i teraz musimy jakoś tutaj, tutaj, pięknie. Siup, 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 raz, raz, tynk, tynk. Nie, nie! Co? Ej, chyba tam była meta. Patrzcie, chyba tam jest meta, bo mam dwa klucze i tam widziałem chyba dwie bramy, więc zginąłem przy mecie. No dobra, więc, o Jezu, na różowo, Boże święty, będę normalnie freeze. W ogóle mam teraz dripa, więc w sumie będzie idealnie pasować do mojej bluzki, więc idziemy farbować. Dobra, więc mamy tu naszą taką różową farbę.
Ale najpierw pomyślałem, bo jakbyście nie wiedzieli, to mam taką białą farbę i właśnie no, żeby rozjaśnić te włosy. No więc na początku po prostu nałożymy troszeczkę białej farby, no i potem zaczniemy od różowej, bo wątpię, że będzie jasny kolor. Mi się wydaje, że będzie dosyć ciemniejszy, dlatego i pewnie jak rozjaśnię ten biały, rozjaśnię białym, no to po prostu będzie jaśniejszy różowy. Więc zaczynajmy. <laughs> Ale wyglądają dziwnie białe włosy, to jest takie siwe. Ja nic nie widzę jeszcze nic nie widzę.
Na szczęście to jest zmazywane wszystko, więc...
Dobra, zakładam okulary i teraz uwaga, patrzę się w lewą stronę. Dobra, jesteśmy po wysuszeniu, ale tak jakby wyczesać...
Z tej perspektywy fajnie wygląda nawet.
Jakby są te włosy tak twarde po tym lakierze, że to jest naprawdę hit. I po tym odcinku na pewno to zmyję, bo to jest jakaś po prostu przesada. Ale jeżeli teraz jak tak oceniam włosy, no to są ok, jednak ten biała farba nie była kompletnie zbędna i po prostu troszeczkę zepsuła te włosy.
Teraz wygląda inaczej fajnie nawet.
Ale i tak efekt mógł być lepszy. Ale no dobra, trudno. Może jak będę właśnie zginę, farbuję włosy na zielono, bo mam zielony kolor albo czerwony, no to nie będziemy używać tej białej jednak, bo to po prostu nie było sensu.
Albo piankę jednodniową, bo są takie pianki, może byłoby lepsze aniżeli w sprayu. Ja się nie znam na tym. Napiszcie, co jest lepszego od sprayu. Takiego, żeby na 1-2 dni, żeby utrzymało.
No więc szczerze to ta efekt mógł być lepszy i jest troszeczkę słaby, no ale jest challenge jeszcze zaliczony.
Ale...
No więc przechodzimy do przechodzenia parkurów. Dobra, więc już jesteśmy po tym sprayowaniu, po tym farbowaniu moich włosów. No więc no teraz sobie przejdziemy jeszcze jakiś taki ten parkour, chociaż żeby sobie pograć w tych różowych włosach. No więc no jak mówiłem, no to ta biała farba jednak no niestety nie była jednak zbytnio potrzebna i troszeczkę zepsuła te włosy. No ale i tak w większości widać ten róż w sumie i teraz bardziej się zrobiło z tego troszeczkę bardziej ciemniejsze te włosy niż takie białe. No więc w sumie no nawet spoko te włosy, <laughs> więc naprawdę no napiszcie, jak wy je oceniacie i oczywiście czy chcecie albo zielone włosy, czy tam czerwone. Tam przejdziemy sobie jakiś parkour w sumie jakiś znalazłem w topce, który niby pisze, że tam 10 godzin był budowany. No okej, no zobaczymy, zobaczymy. Nawet fajny, fajny, fajnie wygląda, jest taki nawet dopracowany. Ale to dosyć długo się pływa, Boże święty, ile tego jest, halo. Halo, ile tego ma być tutaj, sium. Teraz do góry. Okej, jesteśmy. Tam po dripkach mamy kryształek, tyn i tyn, i tyn, i tyn, i tyn. Dobrze.
Następny poziom, jest takie klocki. No fajny parkour, taki szary, taki bardzo derowatkowy, <laughs> taki szary kolorek, bo ona uwielbia szare kolorki. Dobra, teraz tutaj na dół, wsium. I znowu trzeba pływać gdzieś. Po zielonych, ojoj, wow, ale fajne. <gasps> Nie, jak mam to teraz przejść? Co? Jak mam to? Aha, ja wiem, trzeba tak. Wow. Dobra, troszeczkę ciężkie. Troszeczkę bardzo, ale dobra. I teraz tutaj i... Halo, no aha, okej, dobra, tutaj. Teraz do góry. I pyk. Wow, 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 wow. Następnie tu. Teraz, oj, teraz na dół, na dół, na dół, na dół. Ej, nie no, spoko ten parkour. Wydawał się... O Jezu! Halo! Ojej, jej, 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 jej. To jest za ciężkie. Halo. Dobra, jeszcze tutaj. I tu, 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 tu. Oj, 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 oj. Dobra. Nie! Serio? Myślałem, że to zaliczy mi w sensie. Myślałem, że to mi zaliczy. A to nie. Halo. Ja nie wierzę. O, udało się, teraz się udało. Trzeba było troszeczkę poczaskać i się udało. Okej, tu mamy niby gdzieś klucz. Okej, kluczyk gdzieś jest tutaj. A... Gdzie? Co? Okej, tutaj jest kluczyk, ale go nie było. Dziwne troszeczkę, ale spoko. Teraz gdzie? Teraz chyba tutaj, bo tutaj jeszcze nie byłem. Dobra, tutaj. O Jezu, ale ten parkour rozbudowany jest jednak, naprawdę. W sensie taki bardzo wodnisty, nie? Dużo, dużo wody, dużo przejść jest. A tu, ja nie wierzę. Ojoj, ale ten parkour jest dziki taki. Ale mega, fajny. Dobra, tutaj. I oki. Teraz tutaj. I tutaj pływam jak normalnie rybka w wodzie. Tu i teraz do góry. Oj, ja cię kręcę. Dobra, kolejny parkour. Kolejny, mamy niebieski. Fioletowy. Wow, okej, ale fajne, mega, takie ogniste pułapki niby, jakby to były. Teraz tutaj i mamy metę. Fajny. 3 minuty mi to zajęło naprawdę, wow. No więc dobra, dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego materiału. Napiszcie, co sądzicie o tych włosach. No, <laughs> po prostu tyle. Dziękuję wam serdecznie. Życzę wam miłego dnia, nocy, tam wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. No i papatki!